Jesteś taki religijny bardzo z rana. To przy, przed tym wyjazdem na cmentarz tak, taki nastrój u ciebie?
Mnie żal, żal dwóch ludzi. Wy wszyscy macie zdjęcia. Tak. Wyjdźcie na groby Janka i Wojtka. Bo Wojtek nie potrzebuje świeżych kwiatów. Zabiliście mego przyjaciela, brata. Zamordowaliście. Jak mogliście. Dokuczać, nękać, wódkę, piwo, wino podrzucać. Wszystko. Wojtek mnie powiedział: Krzysiu, ja nie chcę alkoholu. Czego one podrzucają dla mnie? Ja nie chcę rozpuszczalnika. Czego one podrzucają? Ja nie wiem. Idź, daj mordę im. Ja boję się. Choć dwóch. Wychodziliśmy. Nagrają. Wojtek! Tam w krzakach rozpuszczalnik! Wojtek! Tam w krzakach wódka, piwo!
Ale nie krzycz.
Nie, ja muszę pokazać.
Rano. Ale rano jest jeszcze śpią ludzie, wakacje są, dzieci śpią.
Może wykończę się, bo nie, nie dam rady dojechać. Może będę iść tam padnę. Daj Boże wypadku grobu Wojtka, daj Boże. Ja proszę do Matki Boskiej i Pana Jezusa.
Cicho mi tu, nie, nie płacz mi tu.
Nie płacz, wesel się, śmiej się.
Nie krzycz, bo ludzie śpią.
Śmiej się. To nie ludzie, to bandyci. Po co ja przyjechał tu do Białostoku? Po co mnie mama ty przywiozłeś? Po co? Było tam na kolonii wesoło, radość.
Bo nikogo nie było. To było wes- bo nikogo nie było wkoło, tak?
No?
To było wesoło.
Nikogo, my, my ostatnio wyjechali.
To dlatego było wesoło.